Pewnej nocy, po tym jak dwójka demonów Daki oraz jej zakompleksiony brat zostali pokonani, przywódca egzorcystów Ślepy Michałek mało nie posrał się ze szczęścia, dostając podczas śmiechu ataku kaszlu, zdając sobie sprawę, w jak kolorowych barwach maluje się przyszłość pogromców demonów. Ale nie wiedział, że jeden człowiek to wszystko zrujnuje po tym jak swym paskudnym klapkiem z przeceny roztrzaska leżące lustro, przynosząc całemu korpusowi 7 lat nieszczęść. To właśnie wtedy król demonów Muzan, znany śmiertelnikom również jako Michael Jackson, w swej frustracji po stracie wyższej rangi zwołał zebranie w tajemniczym wymiarze i tylko na tę potrzebę zapalono miliony lamp. Lecz Muzan się nie śpieszył, więc raczej miał własną elektrownię. W końcu węgiel już zajumał od Tanjiro sezon temu, więc stać go. Również zanim przybył, jego elitarne przydupasy wymieniły między sobą uprzejmości i tak Akaza sprzedał ojcowską lepę Domie, po tym jak ten nie chciał puścić jego jedynego dresu Adibasa. No i chyba szykuje się fala zwolnień, bo okazuje się, że Gyoko nawet nie potrafi liczyć. Lecz cała impreza kończy się pojawieniem ich pana, który nie tylko nie planował dać koncertu, ale też wziął ze sobą zestaw małego chemika, więc zrobiło się poważnie. Tym bardziej, że notując w kajeciku tylko sobie znany przepis na sukces, wszystkich nazywał bezużytecznymi, ponieważ przez kilkaset lat nie wygrali z egzorcystami. No tak, on w ostatnich latach chował się przed nieżyjącym Yorichim, więc miał pełne ręce roboty. A gdy Gyoko jako jedyny próbował coś zrobić, znajdując trop wioski Kowali, to Muzan i tak powiedział, że zrobił za słaby research i chciałby od teraz wszyscy robili jeszcze więcej darmowych nadgodzin. Zaś jak już przyszło do wysłania demonów na misję, to wybrał do tego celu typa, co nie potrafi liczyć, i Hantengu, czyli starca z Parkinsonem. No doprawdy, skoro są bezużyteczni, to wyślij, nie wiem, wszystkich? Albo chociaż jako wsparcie drugiego najsilniejszego Domy, który bardzo chciał pomóc, a jedyne co dostał za swe chęci to kosza od demonicy z biwą i to zanim gdziekolwiek ją zaprosił. Natomiast w podobnym czasie Tanjiro jak gdyby nigdy nic ma sen o Yorichim żyjącym 300 lat temu i poruszony tą historią wybudza się podłączony do trzech kroplówek, ponieważ w poprzednim sezonie przyjął o jeden śmiertelny cios za dużo, a może dwa? Ale przynajmniej mógł liczyć na przyjaciół, nie licząc Inosuke, który skakał mu po łóżku i darł japę, no i oczywiście gościa, który torturował brata Nezuko psychicznie podczas śpiączki, zostawiając mu serniczek pod nosem, świadomy, że ten ma doskonały węch. W każdym razie w tym sezonie ani Inosuke, ani Zenitsu nie będą dręczyć głównego bohatera, ponieważ tę rolę w całości przejmuje Kowal Henio, który już w pierwszej chwili wysyła Tanjiro list z pogróżkami. A wszystko dlatego, że protagonista z blizną na czole miał czelność złamać miecz na głowie dotąd praktycznie niepokonanego demona, przez co musiał udać się do wioski, która jest chyba lepiej strzeżona niż sam Pentagon. To właśnie tam Tanjiro spotyka szefa wszystkich szefów, który wykorzystując swoje kompleksy pozbawia chłopaka resztek godności, za co dostał nawet cukierka wyglądającego jak kocia karma, A jak wiadomo, cukierków od obcych mężczyzn nigdy się nie odmawia. No ale podczas pobytu chłopak spotyka też Lafiryndę Marcelinkę, której przy pierwszym spotkaniu każe się porządnie zakryć, słysząc od niej, że ma popsuty humorek, ponieważ jeden z szermierzy śmiał ją zignorować. Ale naszej atencjuszce będącej filarem miłości szybko przechodzi, gdy na kolacji z Tanjiro zjada ponad 74 posiłki, zdradzając przy tym, że została filarem, żeby znaleźć sobie chłopa. I to jest powód, a nie jakaś tam zemsta za stratę krewnych z rąk demonów, czy skazany na choroby klan jak u Habsburgów. Swoją drogą nasza brzoskwinka Marcelinka wyjawia głównemu bohaterowi, że nie mogła znaleźć męża przez kolor włosów, siłę konia pociągowego i apetyt równoważny setce ludzi. No ale jej ostatni problem znika, gdy dołącza do filarów zarabiających zapewne więcej niż Sasin wydał na wybory, które się nie odbyły. Ciekawe zatem, czemu biedni jej nie chcieli, nie? Natomiast gdy Tanjiro podczas spaceru widzi kłótnię Kotatsu i nafuranego Stasia, gdy ten drugi logicznie chce użyć lalki treningowej, by poprawić swoje umiejętności, Tanjiro staje po stronie dziesięciolatka, który strzela fochy i nie mając ani jednego logicznego argumentu na poparcie dzieciaka, mówi, że ton wypowiedzi filara mgły mu się nie podoba, za co ten jak gigaczad zdziela go prawym sierpowym, zabiera lalkę i zaczyna ją dmuchać w kącie, znaczy walczyć z nią i gdy ta traci rękę, po prostu porzuca zepsutą zabawkę. I w zamian za pomoc dzieciakowi, Tanjiro jest przez niego trenowany jak Pokémon bez jedzenia i wody. A ponadto Kotatsu nakazuje mu, by przy następnym spotkaniu powiedział filarowi mgły, by popełnił sudoku, ktoś tu ewidentnie potrzebuje psychologa. I to nie ja. Niemniej Tanjiro dzięki mocy retrospekcji zdołał zniszczyć lalce treningowej głowę, odkrywając też 300-letni miecz, który natychmiast został zabrany przez kowala Henia, pobudzonego na myśl o szlifowaniu metalu. Natomiast gdy nastaje noc, Tanjiro wraca do wioski, gdzie zaplata siostrze warkocze, by przypominała mu Marcelinkę i nie mija dużo czasu, jak w wiosce pojawia się wazoniarz Gyoko, który po skosztowaniu pracoholika uznał, że smakuje jak kupa, więc już wolał pożywić się jego ubraniem, przy czym określenie jeść oczami nabiera tutaj nowego znaczenia. A wkrótce do pokoju głównego bohatera przychodzi dziadzio z Parkinsonem, który zostaje szybko ścięty przez filara, przez co demon dzieli się na dwa odrębne ciała odpowiadające jego emocjom i tak Karaku odrzuca Stasia aż do lasu, podczas gdy niedoszły Zeus uderzył Tanjiro pierunem, mimo że ten nie był Juskiem. Na szczęście na odsiecz przybywa Genya i używając amerykańskiego stylu oddechu pozbawia demony głowy, dzięki czemu ten się znowu dzieli i poziom trudności walki rośnie, w momencie gdy Tanjiro zostaje rozdzielony od reszty, co chyba powoli stawało się jego nowym hobby w tym sezonie. Natomiast nafurany Staś, natchniony mową motywacyjną protagonisty, uratował nieistotnego Kotatsu, a następnie ocalił innego kowala, który wlazł na drzewo przed przerażającą rybą CGI, najwidoczniej myląc ją z dzikiem. I w tym momencie do wioski wdzierały się dorodne magiczne karpie z dzbanami na głowie, lecz tym razem to one polowały na stare baby. Do czasu, aż Marcelinka przerobiła je na sałatkę, Chociaż w sumie szefowi wioski jako jedynemu się to chyba podobało, gdyż wesoło pojękiwał, gdy ryba go zgniatała, a chwilę później, gdy Marcelinka ratuje tego starego zboczucha, zapewnia mu dodatkowy wylew, gdy tuli go do piersi. Podczas gdy równolegle Nezuko, niosąc brata, bawi się z nim w piorunochron, ale rodzeństwo szybko zapomina, że właśnie zostali grzmotnięci. Zatem w porównaniu do zmagań Hantengu, Gyoko o wiele mniej przejmował się walką, ponieważ zrobił filarowi mgły wystawę sztuki zatytułowaną Ludzka Fontanna, oczekując recenzji, i lepiej, żeby ta była pozytywna, bo z historii wiemy, jak może skończyć się frustracja niespełnionego malarza. Niestety Staś nie mógł o tym wiedzieć, dlatego zaatakował artystę, przerywając pokaz, przez co zaczyna przypominać jeżozwierza oraz zostaje zamknięty w wodnym słoiku, który o dziwo nie pęka. Zaś równolegle Nezuko podpala miecz swojego brata, co przypomina mu rodzinną tradycję, i zanim Hantengu go zaatakuje, blizna na czole szermierza robi się coraz większa i nie żebym się znał, ale to powinien chyba już zbadać lekarz. Niemniej aktywując oddech protagonisty, Tanjiro pozbawia głów wszystkie cztery emocje. Toż to się w głowie nie mieści. Ale jak wiele rzeczy podczas tych starć w trzecim sezonie nic to nie daje, ponieważ jest także piąte ciało, które gdy Genya odszukuje, w jego szyję wymierzona jest laska niedoszłego Zeusa, ale na szczęście czas zwalnia setki razy, dzięki czemu Genya zdążył przypomnieć sobie całą swoją tragiczną przeszłość, od tego, jak ojciec znęcał się nad całą jego rodziną, aż po przemianę matki w demona, która pozbawiła życia wszystkich poza nim i Sanemim. Po czym uratowany przez protagonistę Genya robi za ser szwajcarski, ponieważ tymczasowo miał demoniczne moce dzięki wyjątkowej fizjologii, mogąc jako jedyny na świecie trawić ciała demonów. Spoko, nie musicie wiedzieć, jak to działa, jestem pewny, że autorka mangi sama nie wie, jak to dokładnie wyjaśnić. Tanjiro oczywiście także nie mógł ściąć Hantengu, ponieważ wciąż był to niewłaściwy odcinek, więc po prostu pojawił się najsilniejszy klon hejterek, który był połączeniem czterech emocji przegrywu. Ale na szczęście główny bohater był w posiadaniu oka i nosa, dzięki czemu mógł z nim spokojnie rozmawiać o moralności. Podczas gdy nafurany Staś wciąż nie wydostał się z bąbla, ale trzeba mu przyznać, że skubaniutki od tego całego palenia na długo potrafi wstrzymać oddech. A wkrótce on także aktywuje umiejętność retrospekcji i wspominając, jak zrobił speedrun stracenia rodziców w jeden dzień, a później także brata będącego tsundere, filar mgły zyskuje power up i rozpoczyna swoją rozmowę z bossem, tylko wybrał złą opcję dialogową, ponieważ powiedział Gyoko, że jego wazon jest niesymetryczny. Ale wazoniarz to tylko opcjonalny boss, nie mający nawet retrospekcji, dlatego Staś po tym, jak mówi, że jego ataki są przewidywalne jak przegrana polskich piłkarzy na Euro, szatkuje głowę tej niedoszłej Arielki w CGI, po czym mdleje z przedawkowania i wygląda, jakby miał atak wścieklizny.
Natomiast walka z Hantengu wciąż trwała, a Tanjiro został połknięty i zmiażdżony, biorąc pod uwagę dźwięki w tle, ale przeżył dzięki plot armorowi, gdy Marcelinka wydostała go z wnętrzności drewnianego smoka. Swoją drogą ciekawe, jak to możliwe, że oddech miłości Marcelinki może kogoś skrzywdzić, bo ja rozumiem, oddech płomienia naśladuje ruch płomieni i w domyśle parzy, nawet przez technikę mgły można wjechać niechcący w drzewo, ale jak wyprowadzić atak miłością? Zasmucić kogoś na amen? No ale w każdym razie, gdy kolorowo włosa zatrzymała hejterka, reszta ruszyła za miniaturowym Hantengu, który popierdzielał jak Sonic na grzybobraniu, ale ostatecznie tylko Tanjiro mógł go ścigać, gdyż Genya nagle zaczął bać się chodzenia po ściance wspinaczkowej, a Nezuko akurat sobie leżała w takim miejscu, żeby jak wstanie słońce, to na pewno ją spaliło. W sumie właśnie to się dzieje, dlatego Tanjiro osłania ją swoim ciałem, bo to nie tak, że mógł po prostu położyć na niej ubranie. Przez co mamy dramatyczną scenę poświęcenia Nezuko, dzięki której główny bohater znalazł prawdziwe ciało Hantengu, którego tym razem nie uratowała nawet retrospekcja, z której dowiadujemy się, że staruch miał syndrom obcej ręki, ponieważ nawet jak rozjechał babę na pasach, mówił, że to nie jego ręka trzymała kierownicę. Teraz po wszystkim Tanjiro rozpaczał za siostrą, chcąc płakać w trawę do końca życia i zostać piwniczakiem, ale okazało się, że Nezuko wszystkich strollowała, ponieważ tak naprawdę żyła, a jej model AI zyskał nawet funkcję mowy i odporność na słońce, dlatego wszyscy przyszli ją przytulić. Ale szczególnie skosztować Nezuko chciał teraz król Popół, który dowiadując się o jej odporności na słońce, przypominał sobie swoją przeszłość, gdy schorowany leżąc pod cieplutką kołderką, marzył, by zniszczyć wszystko, co tylko żyje, pozbywając się nawet lekarza, myśląc, że ten miał dyplom z płatków śniadaniowych, gdy gość okazał się stworzyć eksperymentalny lek na nieśmiertelność. No cóż, Muzan zawsze miał łeb do interesów. Tylko że królowi Popół nie wystarczało, iż był wieczny w nocy, gdyż chciał także móc się opalać na słoneczku i w tym celu szukał niebieskiego mlecza. Tylko że nie wiedział, iż roślina ta kwitnie tylko 3 dni w roku w pełnym nasłonecznieniu przy glebie zasadowej, no istny Jacek Jaworek wśród kwiatów. No ale wracając, kilka dni wcześniej lekarka Tamayo napisała list do Tanjiro, pisząc, że chociaż nie udało jej się stworzyć najsilniejszych dragów w Japonii, to przypadkiem powstał lek na prostatę oraz zmieniający w człowieka, a także, że jego siostra najwyraźniej myślała o wakacjach w Egipcie, więc może zyskać odporność na słońce i okazjonalną biegunkę. Ale ponieważ wysłała wiadomość kotem, to ta przyszła spóźniona. Tymczasem w wiosce Kowali wszyscy wiwatowali na cześć Tanjiro, podczas gdy on odjeżdżał siedząc w wozie w kierunku zachodzącego słońca, ciągnięty nie przez konia, a tajemniczą niewiastę. Kto wie, może po prostu lubi ciągnąć powóz jak pewien ptak. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Pamiętajcie tylko proszę, że materiał jest żartobliwy i nie ma na celu nikogo obrazić. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.